Dla Powiatowego Zespołu Szkół i Placówek Specjalnych nowy rok szkolny był dosłownie nowy i odświeżony. Od 1 września działające w zespole przedszkole specjalne pracę rozpoczęło już w nowym, oddanym wiosną tego roku skrzydle budynku. Znajdują się w nim 4 sale dydaktyczne z zapleczem sanitarno-magazynowym.
Wspólnie z rodzicami, nauczycielami zmodyfikowaliśmy koncepcję pracy naszej placówki, a więc dzieci będą codziennie <clears throat> pobierały edukację w sali aktywności poznawczej i komunikacji, w sali ruchowej, w sali ekspresji twórczej i w sali muzyczno-ruchowej.
Każda z sal jest połączona ze swoim profilem. W sali aktywności poznawczej i komunikacyjnej poprzez szeroki dobór różnych komunikatorów będzie się rozwijała mowa dzieci oraz ich komunikacja niewerbalna. Sala ruchowa jest przygotowana i odpowiednio wyposażona do prowadzenia zajęć ruchowych, m.in. z integracji sensorycznej. Do dyspozycji jest tam 21 podwiesi, dzięki którym maluchy mogą doświadczyć różnego rodzaju ruchów. Sala ekspresji twórczej ma przede wszystkim rozwijać przedszkolaki artystycznie. Ostatnia z sal, muzyczno-ruchowa, jest wyposażona w lustra, dzięki którym dzieci nabierają świadomości swojego ciała i poznają jego możliwości.
Bardzo ciekawy jest nasz rytm tygodniowy, ponieważ dzieci w danym dniu są w jednej sali. W kolejnym dniu dzieci przechodzą do kolejnej sali. Czyli tak naprawdę codziennie dzieci mają możliwość uczenia się poznawczego, ale również uczenia się poprzez zabawę w różnych salach. Tak? Ten rytm tygodnia jest określony poprzez harmonogram i po prostu można powiedzieć, że tak jakby codziennie wędrujemy sobie do danej sali. I w ten sposób dzieci mogą korzystać z całej jakby bazy, którą zawiera przedszkole.
To jednak nie koniec nowości. Od 1 września w placówce jest realizowany projekt unijny Dziecko w wieku przedszkolnym – aktywny partner w komunikacji, edukacji i zabawie, który jest ukierunkowany na rozwój komunikacji społecznej i komunikacji u dzieci niepełnosprawnych i z autyzmem. Dzięki temu maluchy zyskają duże wsparcie poprzez zajęcia indywidualne, takie jak terapia integracji sensorycznej, terapia logopedyczna, zajęcia z pedagogiem, psychologiem i terapia behawioralna. W przedszkolu została także utworzona nowa grupa przeznaczona dla osób autystycznych.
Dodatkowo wszystkie dzieci każda grupa będą uczestniczyły w terapiach grupowych. Każda grupa będzie miała raz w tygodniu muzykoterapię, gimnastykę korekcyjną, dogoterapię. Wszystkie dzieci z przedszkola 2 razy w miesiącu będą wyjeżdżały do stadniny na hipoterapię.
Dwa razy w miesiącu będą miały zajęcia rekreacyjne z instruktorem na basenie. Raz w miesiącu będziemy wyjeżdżać z dziećmi do sali aktywności ruchowej Kidos. I tutaj na miejscu w przedszkolu będą odbywały się aktywne koncerty muzyczne.
Punktem kulminacyjnym projektu ma być natomiast wyjazd wszystkich grup na zielone przedszkole. Sale zajęciowe zostaną także dodatkowo wyposażone w sprzęty do komunikacji, takie jak tablety, projektor, komputer i sprzęt do integracji sensorycznej. Plany idą jednak coraz dalej. Po odnowieniu części przedszkolnej przyjdzie także czas na remont podwórka. Znajdujący się tam plac zabaw ma być doposażony w sprzęty do terapii dzieci niepełnosprawnych ruchowo. Powstanie tam też ogród zmysłów i boisko rekreacyjne. W przedszkolu pozostały jeszcze 3 wolne miejsca, dlatego można jeszcze zapisywać dzieci w wieku od 3 do 8 roku życia.